ale ja wiesz, oni te wszystkie tutaj lampy, kamery, ale w tym, co na pewno chciałbym powiedzieć, w czym swoją drogą to też jest dla mnie takim, takim przypomnieniem. Czasami jesteśmy nagle jakby w sytuacjach, które są troszkę dla nas inne i troszkę nowe i, i coś może nas swoją drogą wybijać z rytmu, coś nam może pomagać, ale cokolwiek się nie dzieje, Takiej sytuacji, na przykład takiej, jak no właśnie jak, nie wiem, rodzic wobec dziecka, które przychodzi nagle z pytaniem, które wydawało się, że może zada, za dwa lata, a już zadaje, czy, czy właśnie ksiądz przyjeżdżający w nowe miejsce, akurat tutaj w samym miejscu byłem, ale, ale na rekolekcję, to my jesteśmy my sami w tym wszystkim w takim doświadczeniu. I my sobie z tym radzili, radzimy i sobie z tym mierzymy. W różnych sytuacjach jesteśmy razem, i pewnie w jakimś momencie też i o tym powiem, jaką jest siłą to, że jesteśmy wspólnotą, że jesteśmy razem. Ale też y, i to nasze doświadczenie tego, gdzie jesteśmy my sami, to ja się muszę zmierzyć z daną sytuacją. I to nie z tym, że mi tam lampka jakaś świeci w twarz. Ale, y, ale z, z poważnymi sprawami, no to w tym będzie się dokonywało to, czy ja poniosę tą swoją samotność w dobry sposób, zarazem wiedząc, że Bóg jest ze mną, czy ja doświadczę osamotnienia, które będzie mnie bardzo bolało, i opuszczenia, które będzie takim, które tak naprawdę bardziej będzie mnie odzierało niż nie. Bo jeśli, a to mamy w tle. Jeśli nawet Jezus na krzyżu wyrazi to, te słowa psalmu, Boże czemuś mnie opuścił. Oczywiście z tym, co, jak ufamy, jest nadal więzią i zaufaniem Ojcu, bo Jezus jest na tym krzyżu i z Niego nie schodzi. Ale nawet jeśli On tego doświadcza, jeśli jest taki trud ogrodu oliwnego, jeśli widzimy, że takie słabe procenty z tymi apostołami, na przykład pod krzyżem, nie, no to. No, to jeden, jeden z dwunastu. Tak? nie mamy 10% słabo. No to znaczy, że to jest naprawdę powszechne doświadczenie. Że jeśli nie zamkniemy na to oczu, jeśli się jakoś nie znieczulimy, to to jest nasze i to jest wyzwaniem. I to jest też tym wyzwaniem, którego wcale nie chcemy odrzucić z naszego życia, tylko chcemy przeżyć dobrze. Więc jedną z tych, może nieoczywistych na rekolekcje wielkopostne treści, o których będę chciał mówić dziś i nie tylko dziś, to jest to, żebyśmy na pewno w tej naszej drodze przybliżania się do Boga, nawracania, odchodzenia od tego, co jest jakieś destrukcyjne w naszym życiu, i wybierania tego, co nas karmi, co nam daje życie, żebyśmy my przypadkiem nie zapomnieli, że my mamy być, mamy być sami dla siebie dobrzy, sami dla siebie, że my mamy o siebie zadbać, o siebie zatroszczyć, żebyśmy przypadkiem, nie rozważając o miłości Boga do nas w jakiś odległy sposób, nawet i wzruszając się w czasie drogi krzyżowej, przypadkiem nie zapomnieli o tym, że ja wobec tego wszystkiego, co mi życie przynosi, i ono przynosi to, co jest radościami i sukcesami. Tak, bardziej się skupimy w naturalny sposób w tych rekolekcjach na tym drugim. Ono też przynosi to, co jest obciążeniem. No to w tym nie chcemy sobie dołożyć jeszcze. Nie chcemy jeszcze w tym, co jest już naszymi trudami, jeszcze dodać sobie czegoś, co jeszcze nas, na, nam, nas przytłoczy. A niestety wydaje mi się, i to pewnie jest jedno już z takich zdań, które komuś mogą się wydać kontrowersyjne, a niestety wydaje mi się, że wiele z naszej dość powszechnej religijności katolickiej, pewnie zresztą nie tylko katolickiej, będzie wpychało Pana Boga jakby w rolę tego, który nagle nam jeszcze dodaje jakieś ciężary. I kościół dodaje nam ciężary. Gdzie, gdzieś sobie jacyś księża, biskupi i papieże coś powymyślali i jeszcze miało być trudniej. I to zgrzyta z tym, kiedy otworzymy Pismo Święte i Jezus będzie mówił co innego. Gdzie Jezus będzie mówił o poniesieniu krzyża bardzo wyraźnie. Nie będzie tego osładzał w banalny sposób, ale gdzie on będzie dawał wolność. Aby sprawiał, że te ciężary będą lekkie. Że to będzie słodkie, że w tym wszystkim nawet i to, co jest krzyżem, będzie już tylko zapowiedzią tego, że będzie nowe życie. I zawsze z jedny będzie szło drugie. Rzecz w tym, że przed tym też i co trudne, przed tym, przed czym najbardziej będziemy uciekali, niezależnie od tego, czy ktoś ma kilkanaście lat czy osiemdziesiąt lat, to jest bardzo dla nas. Uniwersalne. Kiedy już jesteśmy, przestajemy być dziećmi i zaczynamy świadomie jakoś decydować w naszym życiu, boimy się cierpienia, boimy się bólu, boimy się wzgardy, boimy się odrzucenia, boimy się nawet, jeśli nie dosłownie śmierci, że kiedyś tam skończy się nasze życie, to tego obumierania przykre to jest dla nas. Więc jeśli świadomie nie wybierzemy tego, że ja przed tym nie uciekam, co więcej, biorę ten krzyż na swoje ramiona. To ja będę musiał podjąć taką decyzję, bo jak pójdę za impulsami, to nigdy tego nie wybiorę. I spróbuję to jakoś ominąć, może w inny sposób sobie z tym poradzić, może się jakoś znieczulić, może się jakoś ogłuszyć, a przecież przed tym nie ucieknę. To i tak będzie mi przychodziło, bo życie przynosi taki odpowiedni zestaw dobrego i złego. Tego, co jest po naszej myśli i nie po naszej myśli. Tego, co nam pasuje, nie pasuje, i tak dalej, i tak dalej. Czasami mam wrażenie, że jednego jest więcej, czasami mam wrażenie, że innego jest więcej. Są takie osoby, które zawsze mają wrażenie, że jest nieźle, są takie osoby, które zawsze mają wrażenie, że jest fatalnie w życiu, i one mają przechlapane i chyba los, albo Pan Bóg się na nich obraził, ale zasadniczo każdy z nas będzie miał taki. Zestaw rzeczy, które nam rzeczywiście tak się przytrafią, jakoś tak spadniemy na cztery łapy, w różnych sytuacjach, w których może powinniśmy dostać po głowie, a w innych sytuacjach może ich się nam nie powiedzie, chociaż wydawałoby się, że zrobiliśmy wszystko, co mogliśmy zrobić. Jest taka opowiastka, oczywiście, to, to, to nie jest, jest autentyk, ja ją bardzo lubię, ktoś może ją, ją kojarzyć, o mistrzostwach świata Drwali. Najlepsi zjechali się z całego świata, wszyscy, którzy mogą po prostu konkurować. Zostawiamy wcześniejsze konkurencje. Dochodzimy do konkurencji finałowej, gdzie zostało dwóch najlepszych drwali. Wcześniej były różne konkurencje spalinowe, piły mechaniczne, siekiery. Na bardziej na siłę, na wytrzymałość, na umiejętność, zostało dwóch. Dwóch, którzy są świetni. I oni nawzajem wiedzą, że oni są, naprawdę szczegóły będą decydowały, kto z nich wygra. Każdy z nich jest bardzo silny, bardzo wytrzymały, bardzo w tym wszystkim sprytny, ma duże doświadczenia, jednocześnie ma tyle lat, że jeszcze rzeczywiście ta siła jest, i proste ostatnie zadanie. Dostają siekierę i zetni, jak największy kawałek lasu, są obok siebie, także siebie słyszą, jak zaczynają pracować tymi siekierami. Jeden z, z nich właśnie w pewnym momencie, pracując najmocniej jak potrafi, wie ja daję z siebie wszystko. Tamten daje z siebie wszystko. To będzie o włos, to będzie, to będzie prawdopodobnie mała różnica. W pewnym momencie pracując, słyszy, tamten przerwał. No, słyszy, przestał uderzać tą siekierą. Po pięciu minutach wrócił. Tym bardziej trzyma się swojego dobrego rytmu. Tamten słyszy ma podobny rytm, ale pięć minut mam już do przodu. Po jakimś czasie, a zadanie jest takie, że mają ściąć ten kawałek lasu do końca dnia. Mają rzeczywiście długie zadanie. Po jakimś czasie, ten znów, ten drugi robi pięciominutową przerwę, to słychać. I kilka takich przerw zdarzyło się w ciągu dnia. Ten nasz drwal jest przekonany: no, wygrałem. To jest prawie, że pewne, że wygrałem. Mam już przewagę rzeczywiście, jeśli wytrwam w tym tempie, w tym rytmie. Do końca wygrałem. Kończy, przegrał. Pyta drugiego: jak. Może ktoś się domyśla, nawet jeśli tego nie kojarzy. No tamten mówi: ja tą siekierę ostrzyłem i wygrał. Nie dlatego, że się bardziej nacharował, nie dlatego, że nie zrobił sobie przerwy, ale że był w tym wszystkim mądry. I dla mnie to jest taki dobry znak tego, w jaki sposób swego czasu chyba ja też próbowałem, i co miałem w głowie odnośnie życia, odnośnie wiary, odnośnie relacji z Panem Bogiem. Postaraj się bardziej. I niektórzy się starają bardzo, bardzo mocno, i ciągle mają wrażenie: Ja nie wygrywam w życiu. Jestem drugi, dziesiąty, a może prawie ostatni, ale nie jestem pierwszy. A przecież się tak starałem, a przecież tak próbowałem, a przecież po spowiedzi wyszedłem z takim jasnym postanowieniem teraz już nie, teraz już do tego nie wrócę. I są takie osoby, które w takim rytmie. Będą funkcjonowały ciągle i na nowo. I na przykład dokładnie z tym samym będą mierzyły się w tym samym punkcie życia, bo to nic dziwnego, że my gdzieś mamy podobne słabości, ale będą utknął w tym samym momencie życia, cały czas mając ten sam pomysł, to ja postaram się bardziej. To ja jeszcze się bardziej zepnę. To ja jeszcze spróbuję z siebie wykrzesać więcej sił, im się nie udaje. Takie. Przyjście Marii z tej dzisiejszej Ewangelii do Jezusa zakładam, że to jest, to jest takie ostrzenie siekiery. To jest to marnowanie czasu. To jest to, co powinno spowodować, że ja przegram, a ja wygram. Dlatego, że ja od kogoś zaczerpnąłem siłę. I to nie jest wysiłkowe. I to nie jest oparte o to, że to ja się postaram. Ja spróbuję. Ja będę miał silną wolę. Ja będę już mądrzejszy, ja będę siebie lepiej rozumiał, ja będę lepiej znał Pismo Święte. Ja będę dopowiedzmy sobie cokolwiek, cokolwiek innego. Mogę się bardzo, bardzo starać i do jakiegoś punktu dojdę. Tylko tym sposobem nie wygram życia. I w tym potrzebujemy tego, żeby być dobrymi dla siebie. Czasami to będzie dla kogoś: wyjdę na 10 minut z domu, w którym jest hałas, dzieci, nie ja wiem cokolwiek, co, co stresuje, wyjdę na 10 minut spaceru z, z, tak ze sobą. I może nawet z Panem Bogiem, ale może nie przymuszając się, no to teraz muszę odmówić dwie dziesiątki różańca, a może i więcej. Yy, nie, po prostu chcę z Nim pospacerować. Albo ktoś przyjdzie na adorację, czy myślę, jutro zostanie. Odpocznę przy Jezusie, nabiorę sił i przestanę się niepotrzebnie za bardzo spinać. W sportach na przykład doskonale rozumiemy i wiemy, że jak ktoś się za bardzo spina, to jest zazwyczaj związane z tym, że ktoś się uczy i czuje się niepewnie, zupełnie nam to nie pomaga. Nie jestem jakimś super pływakiem czy narciarzem, ale te dwie rzeczy przyszły mi do głowy. Nie? Ci, którzy się uczą na nartach, no przewracają się z. No, to jest przykre na początku. Zresztą, jak się uczyłem, bo uczyłem się jako dorosły człowiek, wiem, jakie to jest przykre, ale po prostu z daleka widać, że ta osoba jest po prostu cała usztywniona. A im bardziej jest usztywniona, tym większe prawdopodobieństwo, że na następnym zakręcie się przewróci. Ci, którzy uczą się pływać, no najgorsze, co można zrobić, to właśnie się tak usztywnić, to tak idę dawno. Pozwól sobie na to, że ta woda cię unosi. Pozwól sobie na to, żeby to życie cię niosło. Żeby to Pan Bóg cię niósł. Bo to On jest Bogiem. Bo to On ma pomysł na nasze życie. Bo to On jest większy. Co nie znaczy, że ja się nie mam postarać. Co nie znaczy, że ja nie mam włożyć swojego wysiłku. Że nie mam wykonywać tej pracy, która jest dla mnie do wykonania. Tylko to jest dodatek do tego, co Pan Bóg robi. Ja siebie samego nie nawrócę. On może we mnie działać. I wcale to się nie zadzieje wtedy, kiedy będę się spinał, a już na pewno nie, wtedy. Kiedy jeszcze będzie dodatkowy głos, ale jesteś kiepski, a wiele osób to ma, i ja o tym słyszę bardzo dużo, ale ci się nie udaje, ale nie jesteś godzien, ale to za wysokie progi. Jak jeszcze do tego dojdzie takie uderzanie w siebie, no to jesteśmy w sytuacji, w której może być mnóstwo dobrej woli, dobrych chęci, dobrego starania się, trudzenia i mnóstwo frustracji na koniec. Przywołam coś, co przeczytałem w lipcu już tego poprzedniego roku na takiej grupie, zamkniętej grupie na Facebooku dla księży. Nie będę podawał nazwy, ona nie mówi, że to jest grupa dla księży, ale tam zasadniczo jest nas parę tysięcy. Księżyc. Chyba czasami się uda komuś wejść, kto nie jest księdzem, ale próbujemy, żeby, żeby tak nie było. I tam były dwa wpisy, które mnie wtedy poruszyły. Jeden to zupełnie taki niepoważnie, bo to żart, drugi tam jakby prośba o. O, o jakąś radę. Tam zresztą w tej grupie się, się pojawiają takie właśnie różne rzeczy. Ktoś tam rzuci jakiś link, bo ciekawy artykuł, a ktoś jakiś tam obrazek, a ktoś tam po prostu ma jakąś potrzebę, bo kogoś tam przygotowuje do bierzmowania po angielsku i pyta, czy ktoś inny ma. Nie wiem, materiały takie, z którymi się można, można podzielić. Tego samego dnia były dwa wpisy, które. Które mnie poruszyły i które jakoś pokazały mi, że dla mnie są takim obrazem jakby dwóch sposób podejścia do, do wiary, do religijności. Najpierw to na poważnie, nim być może kogoś z gorszy dalszym, dalszym żartem. Ym, jeden z księży pisze tak: taka sytuacja. Przychodzi kobieta w nawiasie z tych, które są w kościele codziennie i pyta mnie, czy ona może przyjmować komunię nie z komunikantów konsekrowanych podczas danej mszy, tylko z tabernakulu? Gdzieś tak wyczytała, że tylko kapłanowi wolno spożywać aktualnie konsekrowany chleb i ma postanowienie, że ona chce te poprzednie. Nie pomogły argumenty, że właśnie powinno się na bieżąco konsekrować. I ksiądz dalej pisze: tak się zastanawiam, jakby wielebni postąpili. Przystali na jej prośbę, czy nie? Nadmieni, iż kiedy udzielam komunizm bieżących hostii, ona jej nie przyjmuje. Pewnie to mnie tak poruszyło, bo w jakichś innych sytuacjach były, były momenty, jeden jakby bardzo żywo pamiętam tam u siebie w Warszawie, w Walenicy, w Domu Rekolekcyjnym, kiedy ktoś tam na początek, już nie pamiętam, jakichś rekolekcji czy skupienia, Przyszła Pani i jasno powiedziała, jeśli przypadkiem byłoby tak, że będzie tutaj tylko komunia na rękę i, albo na stojąco, no to ja nie, nie, nie przyjmę komunii, więc chciała się upewnić, że ona może do ust i, i na klęcząco. Powiedziałem, ok, ale samo to postawienie, ona, ona postawiła sprawę tak ostro, jak, jak ta, ta osoba z tego, z tego opisu. Albo będzie w tej formie, która mi pasuje, albo wolę z tego zrezygnować. I to mi się wydaje smutne. Po prostu wydaje mi się smutne. I to pewnie nie wina tej kobiety, nie wina tej kobiety, której gdzieś ktoś... Skąd w ogóle ten pomysł, tak? że właśnie że te, te takie konsekrowane teraz to tylko księża mogą, je, a, a inni niegodni? Skąd takie rzeczy przychodzą do głowy? Nie wiem. Ktoś pewnie sprzedał coś takiego i to trafia na jakiś, na jakiś podatny grunt. Ale my możemy teraz właśnie patrzeć na siebie nawzajem i teraz się, się oceniać. I takie rzeczy zresztą się dzieją, tak, że ci, którzy do komunii przystąpią na stojąco, będą myśleli, a to, źli, to źle, którzy klęczą. Albo ci, którzy klęczą, na no to źle, którzy, którzy stoją. Albo, albo w inny sposób będziemy patrzyli na rzeczy, nie żeby były nieważne, ale one nie są pierwszorzędne. One nie są najistotniejsze. A można ze względu na coś takiego... Zrezygnować z tego, co jest najbardziej fundamentalne. Przyjmę Jezusa czy nie. I wiele z tej naszej energii, tej nienaostrzonej siekiery, może iść w kierunku tego, co będzie taką przemocową wobec siebie pobożnością, której się bardzo staram, bardzo próbuję. To nie musi być takie wyostrzone, to jest dość taki ekstremalny przypadek, ale gdzie, gdzie nie, dajemy, nie zadamy sobie pytania, czy to jest naprawdę najważniejsze. Czy to jest to pierwsze, przy czym chcę się skupić? Bo mogę się skupiać już nie na trzeciorzędnych rzeczach, ale na drugorzędnych rzeczach. Ale to jeszcze nie jest to. No ktoś może sobie na przykład postanowić na Wielki Post: Przeczytam Pismo Święte, ale co z tego, jeśli nijak nie zastosuje tego do swojego życia? To jest dobre. To nie jest nieważne czytanie Pisma Świętego, ale co z tego? Może ktoś inny przeczytał dwa fragmenty, ale naprawdę się nimi pomodlił. I zobaczył, co dla tej osoby to znaczy. W jej czy jego życiu. Prawdopodobnie będzie w lepszym punkcie niż ta osoba, która przeczytała wszystko od deski do deski, jest zadowolona, może jeszcze odrobina pychy się pojawiła. No, proszę bardzo, ja już mam to, mam to za sobą, ale w zasadzie nie ma żadnej refleksji. Chcemy patrzeć na to, co najistotniejsze i najważniejsze. A bardzo pomaga mi w tym, co będę próbował i próbuję już w tej chwili powiedzieć. To, co właśnie mieliśmy na dzisiejszej tej Ewangelii odczytywanej w czasie Mszy świętej, bo tam od razu widzimy akcent jest ten najważniejszy na relacje na to, co jest między mną a Panem Bogiem, cała reszta równy, równie ważnych rzeczy, czy również ważnych rzeczy jest konstrukcją, która się zawali, jeśli nie ma tego pierwszego, jeśli my sobie nie ufamy. Jeśli my jesteśmy daleko od siebie, jeśli my nie rozmawiamy. Albo jeśli to jest tylko w jedną stronę, bo ktoś jedynie do Boga mówi, ale żyje jakby z przekonaniem, ale ja nie mogę usłyszeć, jak on odpowiada. To jest dla mnie zupełnie niedostępne, to jest jakoś obce. Teraz ten drugi wpis to jest właśnie tak, no, tak przesadzę może z tym, z tym zgorszeniem, no, ale to jest żart o, o Jezusie kosmitach i czekoladzie, więc to takie, takie po, po, pomieszanie. I to też na tym, na tym, w, tej, w tej grupie naszej dla księży było tego samego dnia, gdzie łącznie z tym pytaniem, co, co zrobić z tą panią, która tam nie chciała przyjmować komunii, jeśli to jest nie jest z tych, yy, właśnie z tych, które wcześniej były konsekrowane komunikantów. Na Ziemię przelatują kosmici i spotykają mężczyznę. Hej, no cześć, jak się tu żyje? No, w miarę dobrze, ale czasami bywają trudne momenty. U nas, w sumie, też. No i ten człowiek do tych kosmitów. Mam do Was pytanie, słuchamy. Znacie Jezusa? Tak, znamy. Super gość. Przyjeżdża do nas kilka razy na rok. Na rok? Kilka razy? U nas ostatni raz był ponad dwa tysiące lat temu i zjawił się tylko raz. Może nie smakuje mu Wasza czekolada? Czekolada? Tak, czekolada. Za każdym razem dajemy mu czekolady, kiedy nas odwiedza i bardzo mu smakuje. A wy, co mu zrobiliście, kiedy was ostatni raz odwiedził? Takie słodko-goszkie. I rozumiem żart, kosmici, ale mam wrażenie, że bardzo życiowy. Bo my potrzebujemy Jezusa w całym naszym życiu. Tak normalnie, tak zwyczajnie. Może to będzie takie efektowne, jak w przypadku tej kobiety, która namaszcza nogi Jezusa. Może to jest to, że obejrzę swój ulubiony serial z Jezusem. Właśnie pójdę z Nim na spacer. Zjem z Nim czekoladę. Brzmi to banalnie, wiem. Tylko od tego się zaczyna, bo to nasze napuszenie, to nasze zdobywanie uznania Pana Boga. Teraz już nie wiem, pójdę na dłuższą pielgrzymkę, jeszcze nie wiem, może boso i może już nie jedna Pompejanka, ale trzy. Te wszystkie takie rzeczy na ilość, na, na wysilenie się one mogą być pomocne mogą być. Nie chcę temu zaprzeczać, ale chyba o wiele częściej ostatecznie nas właśnie niepotrzebnie usztywnią. Kiedy ja mam przyjść do Jezusa, może też to, to mi się też kojarzy, może też niektórzy z Was kojarzą taki obrazek, który krąży po internecie: Dziecko przed Panem Bogiem. I w pewnym momencie od strony Pana Boga na kolana. No to dziecko wskoczyło temu Bogu, ojcu, na kolana. No i jedna opcja to będzie taka, że padam na kolana. I dobrze może niekiedy paść na kolana. Jak ten pokutnik, który wie rzeczywiście, że. To nie z byle powodu Jezus umiera na krzyżu, bo naprawdę jesteśmy grzesznikami. Ale, żebym mógł się naprawdę z tym zmierzyć i z tym wszystkim, co jest również i tym bólem opuszczenia, o którym jeszcze będziemy mówili, no to ja najpierw muszę wiedzieć: jestem przyjęty. Jestem kochany. Bóg jest dla mnie dobry i nie chce dołożyć mi dodatkowych ciężarów. Ja sam dla siebie chciałbym być dobry i nie być mądrzejszy od Pana Boga. Swoją drogą też my jako spowiednicy myślę, od pewnego momentu każdy z nas już ma taki przypadek ze spowiedzią, gdzie proponuje yy, pokutę, zdarzyło mi się to kilka razy, nie jakoś strasznie, że pro, proponuje pokutę i, i, i dostaje prośbę, a może być coś większego. Tak? Właśnie no, to trzeba by było poczuć, a ja tylko takie zaproponowałem, coś takiego, coś takiego małego. Może i trzeba coś większego. Może trzeba Paść na modlitwie na kolana i modlić się rzeczywiście, jako ten pokutnik, który błaga o litość i woła, Panie, zmiłuj się nade mną. Ale może, i to będzie często dla nas o wiele owocniejsze, może trzeba się wdrapać jak to dziecko, ojcu na kolana i być właśnie blisko niego i jemu coraz bardziej zaufać. Bo w tych naszych najróżniejszych sytuacjach bólu, cierpienia, krzyża, opuszczenia, osamotnienia itd., tego wszystkiego, co nas boli, On jest. On jest tym, z którym zawsze mogę porozmawiać. On jest tym, który przy mnie jest, którego mogę w danym momencie przeżywać bardzo wyraziście albo mogę odczuwać suchość. I właśnie i nawet na tym poziomie emocjonalnym to oddalenie od Pana Boga. Ale jest coś więcej niż to, co będzie moim odczuciem. My wierzymy, chcemy wierzyć, próbujemy wierzyć, że cokolwiek by się nie działo, że nawet jakby Mesjasza zabijali wcześniej, przybijając go do krzyża, jakby się działa największa tragedia, to nigdy to nie jest koniec. I nic. Nie dzieje się w życiu i nic się nie dzieje w chrześcijaństwie z zakończeniem na krzyżu. Więc zawsze to jest w połączeniu z jednym i drugim. Tylko tak jak uczniowie wydaje się, że jak Jezus zapowiadał swoją śmierć i zmartwychwstanie, to usłyszeli śmierć. I tego zmartwychwstania jakby nie słyszeli, taki podobnie dla nas, tak, tak, tak i podobnie nam. Potrzeba rzeczywiście mocnego wsłuchania się, żeby wiedzieć tak, krzyż i tego się boję. Ale to jest krzyż i zmartwychwstanie. Przyjęcie tego, co jest trudnym doświadczeniem, i nowe życie. To, co najpiękniejsze i najsłodsze. To jeszcze wstańcie, oddajmy chwałę Panu Bogu. Chwało Ojcu i Synowi Duchowi Świętemu.